Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Wróżka Tahmina się kłania. A dzisiaj sobie zrobimy czytanie Lustro Uczuć. Zobaczymy sobie myśli, uczucia, zamiary waszej osoby, którą darzycie uczuciem oraz wasze. Tutaj energia oczywiście może być zamienna, więc możecie sobie to odwrócić. <laughs> <clears throat> Także tutaj na spokojnie. Tak jak wspominałam, to czytanie jest ogólne i nie z każdym będzie rezonowało. Po czytania prywatne zapraszam na mojego Facebooka lub na mojego maila. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Przypominam, że trwa nadal promocja na wszystkie czytania prywatne, także warto skorzystać, moi kochani. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, przyciągające finanse, dobrobyt oraz rytuały separacyjne. Rytuały będę wykonywała podczas pełni w kwietniu, 6 kwietnia dokładnie. Ta pełnia będzie bardzo znacząca, ponieważ to jest pełnia różowego księżyca, moi kochani, więc będzie się działo, będzie moc. <laughs> Oczywiście w pozytywnym stopniu tego znaczenia, słowu tego znaczenia. Nie przedłużając, zaczynamy czytanie. Zaczniemy sobie od waszej osoby, więc proszę sobie pomyśleć, zwizualizować ją, jego. Najpierw sobie zobaczymy myśli. Okej. <clears throat> Uczucia. Co ma w sercu? Ciekawe. Super. No i zamiary.
Mhm. Coś i dzisiaj karty nie chcą gadać. <laughs> Pięknie. Mhm. Wow, wow, wow. Okej. Dopowiemy sobie jedną kartę. Mhm. Okej. Zaraz sobie zobaczymy dalej, co nam tutaj wychodzi. Jeszcze jedną kartę sobie muszę dopowiedzieć. Okej. Dobra. A więc tak, moi kochani, co ta osoba ma w głowie? Ta osoba bardzo, bardzo mocno rozmyśla nad tym, co się między wami tutaj wydarzyło. Mam tutaj bardzo silne poczucie, że był tutaj kontakt. Był tutaj kontakt, była tutaj rozmowa między wami, ale coś tutaj nie pykło, coś tutaj nie pykło, wyszło jakieś nieporozumienie i pokazuje mi się tutaj osoba trzecia. Przez osobę trzecią to może być, to nie musi być ktoś z sfery uczuciowej, tak? To może być choćby nawet <clears throat> fałszywy przyjaciel. Także tutaj na spokojnie, ale widzę tutaj, że namieszała między wami troszeczkę osoba trzecia. Bierzcie, jak to rezonuje. Fałszywy przyjaciel, koleżanka, kolega, matka, ojciec, kochanka, żona, mąż, tak, kochanek, babcia, prababcia, praciotka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co dalej? Ta osoba się zastanawia nad tym, co się między wami wydarzyło. Cały czas siedzi w głowie. Też myśli o tym, żeby ruszyć w waszą stronę, Żeby po prostu porozmawiać z wami. Myśli o tym cały czas. Myśli o tym, o nawiązaniu kontaktu. Dlaczego? Dlatego, bo strasznie za wami tęskni. Niewyobrażalnie. Tęsknota. Pokazuje mi się tutaj tęsknota. Tutaj bardzo za wami tęskni. Wspomina wspólne chwile z wami. Wspomina to, co między wami było, to, co się między wami wydarzyło. Wszystkie dobre chwile, wszystkie złe. I ta osoba doszła do wniosku, że to ona tutaj troszeczkę no, dała ciała, tak? Nadal mimo wszystko ma nadzieję w sercu, że wy się połączycie na nowo. Dla niektórych już tutaj troszeczkę to trwa. Dla niektórych to jest świeże, tak? Co ja tutaj widzę? Widzę tutaj, że jesteście bardzo silnie połączeni. Tutaj to może być bliźniaczy płomień. Tutaj może być bratnia dusza. Ale ta osoba cały czas o was myśli. Śnicie się jej po nocach. Można by powiedzieć, że ma obsesję na waszym punkcie. Cały czas. Ma do was bardzo głębokie uczucia. Może tego nie pokazywać. Ona was obserwuje. A to media społecznościowe, a to jakieś, nie wiem, jeśli blisko mieszkacie obok siebie, to może podjeżdżać pod wasze okna. Pokazuje mi się tutaj obserwacja. Nawet wy o tym możecie sobie nie zdawać sprawy, że ta osoba was obserwuje. Pokazuje mi się tutaj też blokada. Ta osoba się wycofała, się zablokowała przez tą całą sytuację. Ale moi kochani, spokojnie. Spokojnie, naprawdę spokojnie, bo tutaj są naprawdę super, super karty. Zablokowała się lub zablokowała was, dosłownie w telefonie, tak? Lub wy ją. Bierzcie, jak to rezonuje. Ale mimo wszystko ma nadzieję na nowy początek. Mam tutaj dwie karty, które pokazują mi, że ta osoba o was nie myśli jako o, nie wiem, o kimś, z kim było fajnie, tylko ta osoba o was myśli bardzo, bardzo poważnie. A nawet trzymam takie karty. Chcę z wami zbudować dom, stabilny związek, rodzinę. Widzę też, że ta osoba się bardzo tutaj mocno oddała finansom. Wiecie dlaczego?
Bo chcę wam zapewnić stabilizację, moi kochani. Zamiary tej osoby. Ta osoba, przyszło mi teraz to przez myśl, szuka mieszkania. Chce z wami zamieszkać <clears throat> w innym mieście. Pokazuje mi się tutaj rozmowa od serca do serca, nawiązanie kontaktu, nawet i oświadczyn, przeprosiny, zaczęcia wszystkiego od nowa, moi kochani. Ale boi się. Boi się. Dlaczego boi się? Bo wie ta osoba, że spietruszyła. A też wie, że no wiadomo, nikt sobie nie da na głowę wejść. Ale na spokojnie, moi kochani, na spokojnie. Jeśli wy tutaj wykażecie wyrozumienie, stabilność i miłość, będzie wszystko w porządku. Zobaczymy sobie wasze uczucia, myśli, uczucia, zamiary. Wasze myśli. Mhm. Uła. <coughs> Mhm. O, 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 o. Mhm. Oraz wasze zamiary. O, o, o. Mhm. Ja się zabiję. No dobra. Zobaczymy sobie tutaj jedną kartę, która mi tutaj spędza sen z powiek. Nie daje mi spokoju. O. Może tak będzie lepiej.
Aha. A to ciekawe. Mhm. No dobrze. <clears throat> Dobrze, moi kochani, ja tutaj widzę, że wy już powoli, was to już powoli po prostu denerwuje. Że ta osoba się zachowuje bardzo niedojrzale, bardzo nieodpowiedzialnie. Ta osoba się zachowuje jak dziecko. <clears throat> Was to powoli już denerwuje, ale mimo wszystko kochacie tą osobę i mimo wszystko czekacie. <laughs> Gdzieś tam w głębi duszy czekacie, mimo wszystko czekacie. Ja mam tutaj takie karty, oczywiście niektórzy z Was tutaj mogą nie czekać, więc bierzcie, jak to rezonuje, to jest bardzo ogólne czytanie. Co macie w sercu, moi kochani? Zastanawiacie się, co z tym fantem zrobić. Chcielibyście ruszyć, chcielibyście, żeby to w końcu ruszyło naprzód, bo ja tutaj widzę takie zawieszenie. Nic się nie dzieje, nic kompletnie. Wy też również obserwujecie tą osobę, ona was wyjął, ona was wyjął, ona was wyjął. I tak sobie czekacie. Wy czekacie na jej, jego ruch, tamta osoba czeka na wasz ruch. Ale teraz wam coś powiem. Ja tutaj widzę, że niektórzy z was tutaj podejmowali ruchy i nic z tego po prostu nie było, tak? Więc tutaj widzę, że czekacie, cały czas czekacie, mimo wszystko czekacie. Zajmujecie się swoją rutyną, swoim życiem, skupiacie się na sobie, ale i tak, i tak w serduszku macie tą osobę. Myślicie o niej cały czas. Zamiary. Ja tutaj widzę, że wy tak samo mieliście bardzo poważne plany z tą osobą. Jeśli jesteś kobietą, to chciałaś, żeby ten mężczyzna został twoim mężem. Jeśli jesteś mężczyzną, to chciałeś, żeby ta kobieta została twoją żoną. Tutaj nawet mi się pokazują zaręczyny. Moi kochani, Zamiary wasze. No wy ją tutaj przyjmiecie, tą osobę, z otwartymi rękoma, tak? Tam wiadomo, tam troszeczkę tam wiecie. To nie będzie takie od razu, że o, jesteś, proszę, zapraszam, ojejku, czekałem, czekałam na ciebie tyle czasu. Oczywiście, że to tak nie będzie. Wy byście chcieli takiej szczerej rozmowy, porozmawiać. Ale nie żeby była kłótnia, ja tutaj nie widzę kłótni, ja tutaj widzę taka szczera rozmowa od serca do serca. Moi kochani, i powiem wam, że tutaj będzie ta rozmowa. Tutaj będzie ta rozmowa. Tutaj będzie między wami ta rozmowa i będzie wszystko ok. Dla niektórych z was tutaj się połączycie poprzez fizyczność, się pogodzicie. <laughs> Tak, dla niektórych z was tutaj będzie rozmowa, bardzo długa rozmowa, moi kochani, ale w końcu będzie u was ten nowy początek. Tak, będzie tutaj nowy początek, moi kochani. Kiedy? Ojejku, to jest chyba najcięższe pytanie, jakie dostaję od was. Kiedy, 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 kiedy? Kiedy ta osoba po prostu będzie gotowa. Bo ta osoba nie jest gotowa na dzień dzisiejszy. Ja wiem, że wy już byście chcieli być w stałym związku stabilnym, ale tutaj ta osoba po prostu przechodzi, że tak powiem, transformację. I ta osoba się u was pojawi wtedy, kiedy będzie gotowa. Bo dla tej osoby jesteście spełnieniem marzeń. Spełnieniem marzeń, wszystko, co jest najlepsze, tak? Jesteście po prostu jej skarbem, tej osoby. Wszystko, co jest najlepsze, to jesteście wy dla tej osoby. Zobaczymy sobie dwie karty wyroczni dla was i dla waszej osoby. Poproszę jedną kartę wyroczni dla waszej osoby. Jedna karta wyroczni. Poproszę jedną kartę wyroczni dla waszej osoby. Ok. Twoje zaangażowanie poddawane jest próbie. No właśnie. No właśnie. Poproszę jedną kartę wyroczni dla was.
Za dużo tych kart. <clears throat> Jeszcze raz. Poproszę jedną kartę dla Was. Wow. Wnieść do tej sytuacji miłość. Co ja Wam mówiłam, moi kochani, żeby nie krzyczeć. <laughs> Jesteś bardzo blisko osiągnięcia celu. No właśnie. Tutaj jeszcze nam coś wypadło. Wnioski są na wyciągnięcie ręki. Tak miało być. Także moi kochani, nawet jeśli ta osoba się odezwie, nawet jeśli przyjdzie i was przeprosi, będzie chciała z wami porozmawiać, moi kochani, naprawdę krzykiem i nerwami tutaj nic nie wygracie. Nic kompletnie. Usiądźcie, porozmawiajcie jak dorośli ludzie, nie jak dzieci. W piaskownicy, a bo ty mi zabrałeś łopatkę. To ja się z tobą nie bawię, już cię nie lubię. Nie, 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 nie. Wy nie jesteście dziećmi. Wy jesteście dorosłymi osobami, tak? Jesteście dorośli. Siadamy i rozmawiamy. Jeśli nie będziecie gotowi wy lub ta osoba na rozmowę, co się między wami wydarzyło, to to nie znaczy, że musicie już teraz na już rozmawiać, a no bo ty tak i tak i tak mi zrobiłeś, albo ty i tak i tak mi zrobiłaś, tak? Nie. Jeszcze na to przyjdzie czas. Jeśli chcecie być z tą osobą, jeśli naprawdę ją kochacie, to moi kochani, musicie ją zaakceptować ze wszystkimi wadami i zaletami. Nikt nie jest idealny. Tak? Wiedzieliście dobrze, na co się piszecie. Nawet jeśli ta osoba jest niedojrzała, okej, ta osoba potrzebuje czasu do tego, żeby się nauczyć, że ogień pali. Bo wy, pomimo to, że wy wiecie, że jak, nie wiem, podejdziecie do ognia, to ogień was oparzy, ale ta osoba nie wie o tym. Wy jej możecie mówić, nie podchodź, bo parzy, nie podchodź, bo parzy, bo parzy. Ale ona i tak musi się przekonać. To niech podejdzie do tego ognia. Niech ten ogień oparzy. Nauczy się, że jednak warto było słuchać, tak? Ale moi kochani, tak jak mówię, jeśli naprawdę kochacie, to wy bardzo, to chyba nikt tak dobrze nie zna waszej drugiej połówki jak wy.
Czasami naprawdę warto schować honor do kieszeni lub do butów, by być wyższym. Naprawdę uwierzcie mi. To jest bez sensu. A bo honor, bo on mi tak zrobił, a ona mi tak zrobiła, a bo on mi tak powiedział. No jak dzieci. To skoro tak, skoro ta druga osoba się zachowuje jak dziecko, to wy pokażcie swoją dojrzałość, swoje zrozumienie i swoją mądrość. Tak? Naprawdę. Ta osoba was bardzo kocha, ale no pokazuje mi się tutaj wasze ego, ta osoba się was troszeczkę obawia, ale na spokojnie, moi kochani. Zobaczymy sobie 5 znaków zodiaku. Mamy tutaj wodnika, wnieść do tej sytuacji miłość, nów księżyca w wodniku. Jedziemy dalej. Poproszę 5 znaków zodiaku dla lustra uczuć. Oho. Rak. Bliźnięta. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Oho, coś nam tutaj wypadło. Byk. Bliźnięta, byk, rak, wodnik. Mamy tutaj dwa razy trygon powietrza, ale oczywiście nie sugerujcie się tym. Po raz kolejny wodnik, koziorożec i tutaj nam coś chciało, o nawet dwa wypaść. Strzelec, baran. Pod spodem ryby. Także moi kochani, a tutaj nam się pokazał bardzo mocno trygon ognia, czyli baran i strzelec. Również mamy trygon ziemi, czyli byk, koziorożec. No i tutaj mamy bardzo silnie zaznaczony trygon powietrza, czyli bliźnięta i dwa razy wodnik. No i gdzieś tam nam się woda pokazała, tak? Czyli raki ryby. Także moi kochani, na spokojnie bierzcie to tak, jak rezonuje. Oczywiście znaki zodiaku tutaj nie musicie do tego przykuwać uwagi, tak? Tak jak mówię, to jest bardzo czytanie ogólne. Moi kochani, <clears throat> Trzymam za Was kciuki. Życzę Wam bardzo, bardzo dużo cierpliwości, spełnienia marzeń. Trzymam za Was kciuki, moi kochani. Chciałam Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i za wszystkie subskrypcje. Jesteście naprawdę niesamowici. Uwielbiam Was. <clears throat> Dzięki Wam naprawdę mam chęć do działania i robienia tego, co tak naprawdę bardzo kocham, bo to jest moja pasja, moi kochani. Życzę Wam miłego dnia i wszystkiego naprawdę dobrego. A my się słyszymy w następnym czytaniu. Już nadchodzi moja godzina. <laughs> Pa, pa!